Pokażę Wam dzisiaj, z czym się je ta EX30 i do czego ten model nawiązuje, do którego auta z naszej chińskiej palety, bo dla mnie jest on bardzo podobny do Zeekra X9. Zobaczcie, jak ten tył wygląda. To jest kopia właściwie tamtego samochodu, albo ten samochód jest kopią tamtego, bo obydwa koncerny należą do Żelka, czyli do marki Geely. No i czerpią ze swoich rozwiązań technologicznych. Geely możecie znaleźć trzycylindrowy silnik spalinowy, który występuje w Volvo. Mi się osobiście to auto bardzo podoba. Muszę przyznać, że ten tył jest dużo fajniejszy niż w nowym XC90, tym po lifcie tak zwanym, bo tam się niedużo zmieniło oprócz tych przetłoczeń świateł. Tutaj mamy powiew świeżości. Tak samo przód. Jednym może się przód podobać, jeżeli chodzi o brak tej atrapy, innym nie. Generalnie mi się do tej pory nie podobały te przody, natomiast chyba już tak dużo tego na ulicy jeździ, tych pojazdów, że mam takie odczucie, jak kiedyś było z Hondą UFO. Na początku totalny brak chemii między nami, a później obiekt pożądania. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tego modelu. No i co tu widać? Nic tu nie widać. Co mamy? Płyn chłodniczy do baterii i hamulcowy. Oczywiście, jak to w przypadku marki Volvo, mamy reflektory w stylu młot Thora. Standardowo napis Volvo na reflektorach. Osobiście bardzo podoba. To zobaczcie te neonowe, można to tak to określić, światła, które witają nas ochoczo, jak tylko wyjdziemy z domu. On już dość daleka wykrywa ten kluczyk. Kluczyk też jest specyficzny, bo na kluczyku nie mamy żadnych przycisków. Jest tylko i wyłącznie zbliżeniowy, nie ma też zamka w klamce. Także jeżeli coś by się nam rozładowało, no to nie wiem, jak jest rozwiązane wejście do tego samochodu w sposób awaryjny. Bagażnik, jak na takiego mieszczucha. Myślę, że bagażnik jest całkiem solidny. Mamy drugą podłogę. Myślę, że na duży, na duży plus. Moje bąbelki powiedziały, że nie chcą jeździć tym samochodem, dlatego że jest ciasny. No jest to najmniejszy elektryk typu SUV w gamie Volvo i muszę przyznać, że faktycznie, jeżeli chodzi o tył, to tego miejsca za dużo nie ma, bo zobaczcie, ja za sobą, no może usiądę, ale wygląda to dość pokracznie. Nade mną jest wystarczająca ilość przestrzeni, natomiast tutaj ten fotel no skutecznie zabiera mi komfort jazdy. Z moimi 1,88 m wzrostu jazda za mną jest właściwie niemożliwa. Natomiast z przodu zaskakująco dużo miejsca, więcej przestrzeni z mojego punktu widzenia przy moim wzroście jest i nad głową w porównaniu do na przykład Omody 9. Jest też więcej miejsca na nogi.